Już. Więc no, wypożyczam sobie zamiast ze sklepu, jakkolwiek szło tam, nie? No też z problemami, ale jakoś tam sobie daję radę, nie? Kiedyś mi pamiętam, mi dziadek opowiadał, że zawsze pamiętam, jak jeszcze kombajnu nie mieli, nie? To tu jak z Vistula przyjechała do SKR-u i musieli od góry poszli, bo od dołu kombajny w ogóle nie szły, nie? Jak powiedziałem, ja ten kombajn już po żniwach sprzedaję, bo z tym kombajnem to na łeb idzie dostać. Ci powiem, niby to jest kurde nówka kupiony, chyba on był kupiony w 80, nie wiem, w takim roku, co jeszcze by ten co Bizona rozkradli, był kupiony. To gdzieś było, nie wiem już chyba. No to gdzieś było przed tym, jak jeszcze tam, jeszcze komuna upadała, jeszcze było. Bo gdzieś tak lata 80., 90. to było. Że pamiętam wtedy, co jeszcze ten. Wtedy, co jeszcze dziadek jeszcze miał malucha jeszcze miał. Kiedyś to ogólnie to gospodarstwo wyglądało inaczej, kiedy dziadek to nie... Kiedyś dziadek no ogólnie te ciągniki miał. Nie no, był z nami 2 lata, łącznie z nami robił. Potem został sprzedany, bo wiecie, to wiecie, były lata 80., nie? No części nie było, nie? No racji tego nie, że no mój dziadek pracował w PGR-ze, nie? No i dostał przydział na 30, to udało się no kupić z Ursusa. Wiadomo, że no to nie jest ciągnik najwyższych lotów, nie? Ale no i wiecie, jak w tamtych czasach nie miałeś 30 na wiosce, to po prostu byłeś uważany za największego bambra, nie? Bo w tamtych latach no, mało kto mógł sobie pozwolić na jakąkolwiek, wiecie, no chociaż na zakup używanej 30. Nie? Teraz to w ogóle 30 dorwać w tych czasach to jest, powiem ci, trudno. No 30 to jest, powiem wam, był chyba najbardziej dbany ciągnik na gospodarstwie. 60 u mnie też jest zadbana, bo to był ciągnik, pamiętam, to chyba drugi ciągnik po tym, jak dziadka ojciec zmarł, to wziął tam się za to, nie, no i tam sprzedali tą Z45 i kupili 60. Ta 60 to powiem wam była w złym stanie, bo to tam to po PGR-owce są te ciągniki ogólnie. To w papierach jest niby, że to jest z fabryki z Ursusa, ale no to jest ogólnie po PGR-owiec, bo to są ciągniki, no, które no, robiły w PGR-u. Teraz już tego PGR-u, co skąd te ciągniki przyjechały, już nie ma, bo to PGR już tam został, no prawie, no już tam nic nie ma, nie, no tam teraz ogólnie tak, no Ursusy wszystkie posprzedawano, pokupywali tam jakieś tam John Deere jakieś, nie. Ja wam powiem, że z tym rolnictwem w tych czasach to już w ogóle nieopłacalna sprawa to jest. Bo to tak, maszyny się psują, nie, nic nie zarobisz prawie.
Więc serio, no jedyne co się opłaca, to jedyne świń to w ogóle nie ma, no z tego co ja pamiętam, to dziadek miał świnię, nie wiem, 2 lata temu, czy 8 lat temu świnię jeszcze mieli. Kurde, taką świnię, jak pojechać do rzeźni, nie? To tyle mięsa z tego było, nie? Kurde, będą chyba z 4 skrzynki mieć mięsa z takiej jednej świni mieć, nie? No świnie były, ale świni już nie ma, bo zostały tam na ubój pojechały, nie? Już tam powiedział, to ostatnie świnie tam zawieźli, tam ile tych świń tam było? Z 4 były, 5 było, nie wiem, ile ich tam już było, nie? No tam dziadek wziął na ubój, z tym pojechał, nie? I rach, ciach, ciach, nie? I się tego pozbyli, nie? Nie, na wiosnę mam plan na te pola pokupywać, bo tu nie wiem, kogo tutaj te pola są. Może by się je udało odkupić, tam wiecie, za jakieś marne grosze, nie? Bo tutaj te dwa pola odkupić, złączyć je w jedno, to można wtedy jedno takie duże pole zrobić. Też ogólnie tych ciągników remont się przyda, może w zimę będę coś tam chciał majsterkować, nie? Ale tam z moim pojęciem o mechanice, nie? Tam za dużych jakiś tam, wiecie, tam za bardzo to ja tam ciągnika nie umiem zrobić, tam 30 umiem zrobić. Tam 30 wystarczy, że walniesz młotkiem i rusza dalej, nie? Potem jakbym tu miał, nie wiem, mieć jakiegoś, nie wiem, John Deere'a tu, nie, to bym musiał po serwisantów dzwonić, nie? Serio ogólnie będzie dalej, cały czas kontynuowana, bo nawet jak wyjdzie farming, ja i tak Farminga 25 nie zagram, bo mój sprzęt, na którym to nagrywam, no nie pozwala mi za bardzo na Farminga 25. No dobra, ja myślę, że teraz sobie pojedziemy, myślę, na tamto pole, co tam za figurą jest. Tam za figurą jest. Kurde, muszę gdzieś wysypać to słoma ogólnie. Ogólnie dajcie znać, czy byście chcieli ogólnie, nie wiem, przyszłe wakacje, taką serię sobie zrobić wakacyjną z 17 bądź z 22, bądź tam chyba z 15. Bo w sumie dla mnie to nie jest żaden problem, tą serię dla was wakacyjną zrobić, nie? Wam się to będzie fajnie oglądało. Więc no, będzie przynajmniej jakoś odskocznia, no bo z 15, no serii praktycznie z 15 będę miał. W sumie tak, Gospodarstwo po dziadku mi zostanie w 15. Podkarpacki właśnie nie wiem, czy on będzie w 7, 15, czy lepiej w 7. Czy on będzie robiony chyba w 15 czy w 17, bo w 17 na mapie Podkarpacia V2 jest taki błąd chyba, że jak ze siana, jak prasujesz sianą prasą ten. Kurwa, zamknij japę.
Jak kosisz sobie ten, nie? Trawę i potem sobie to belujesz, to jest tam jakiś błąd, że z tego się robi, więc ja chyba Podkarpackiego chyba przeniosę do 17. Tam mapę mam ogólnie ogarniętą, pod jaką by tam mogli my wybrać. No i tu już jest pole, no w sumie takie no bardziej w sumie płaskie, nie? Bo tu w sumie będzie w sumie lepiej się robiło w sumie. Aha, bo to jest, to rośnie coś innego, tak? Coś innego rośnie, bo ja tu mam jęczmienkę, a to jest... Kurde, no. Dobra, to no tutaj mam furtkę blisko, bo tu też no bo dobra, wezmę 30. No, odcinek dzisiaj długi będzie dosyć. No to, że taką maszynę na zmianę, bo to pod odcinek. No to i no myślę, że no odcinek, myślę w Sylwestrze z serią będzie przerwa dwutygodniowa. Bo ja też mam na kanale inne serie, tak? To nie jest jedyna seria, jaką ja prowadzę, bo jest jeszcze Real Life, Gospodarstwo po dziadku FS15. To nie jest jedyna seria, jaką ja prowadzę, nie? A wy wiecie, ogarnąć mapę, nie? Ogarnąć, no mody nie będą takie same, bo w większości modów, takie jakie są do 15, nie dostaniecie jakby w 20, nie w 22, przepraszam, 17. Mapy Podkarpacie V2, nie wiem, czy jest do 17, bo u prezesa Ziary jak było, to pisało, że ta mapa jest niby robiona też, no ale jak ona jest, ta mapa jest chyba głównie, chyba myślę, chyba do farminga tego 15. Ogólnie i tak zostaję przy starszych farmingach, bo dla mnie ogólnie no starsze farmingi, no to są farmingi, które no miały najlepszy klimat, no i do nich było najwięcej modów też. Dobra. No musicie chyba przyznać, nie? No do 15 było chyba no najwięcej takich modów, no takich znanych osób, które każdy znał, nie? Samo dajcie znać, jakie plany na Sylwestra macie, bo ja ogólnie nie wiem, czy wam może odcinek nagram w Sylwestra. Ogólnie taką sprawę mam jedną, nie? No bo w necie tam w sumie od kilku dni, nie? Że niby Paweł, albo dobra, powiem wam to, powiem tylko sobie najpierw 30 sobie zakręcę. No ogólnie jak nie możecie, jest taki youtuber jak Paweł Zduniak, nie? No i on tam niby, nie, że tam od kilku dni, nie? Na internecie są takie, nie, że niby Zduniak organizuje Sylwestra, nie? No jak nie wiecie, kto to jest Paweł Zduniak, no to to jest taki no, dosyć sławny youtuber, co tam no głównie nagrywa z gospodarstwa. I ogólnie już od kilku dni są jakieś memy, że niby Zduniak organizuje Sylwestra. To jest oczywiście fejkiem. No ale no ludzie tego nie rozumieją, nie wiem czemu, czy ludzie są, nie wiem, za głupi, czy co.
Czekajcie, sobie muszę kluby włączyć. Jakie, a dobra, bo ja to okno pomocy włączone. Okno pomocy. Ja nie wiem, czy ludzie naprawdę tego Zduniaka. No bo ludzie, ja nie wiem, czy ludzie albo są głupi, czy co, czy albo tego nie rozumieją, że sobie nie życzy, żeby robili jeszcze memy o... Kurwa, ta się przyczepa się zbagowała. Jezu, żeby się przyczepa jeszcze zbagowała, to jest naprawdę nic. A może nie wiem, muszę tu plandekę zamontować. No to ja nie wiem, muszę plandekę nie zamontować. Plandeka. Już teraz to odczepiło, ja pierdolę. No nie wiem, czy ludzie naprawdę, albo nie wiem, tego Zduniaka chcą upokorzyć, czy wszystkich. Ja się z tego nie śmieję, no bo to nie ma się z czego śmiać. Zduniak jest po prostu osobą chyba niepełnosprawną, bo tam jak oglądałem odcinek o tym, kim jest Paweł Zduniak, no to tam pisało, że chyba chodził do szkoły specjalnej, nie? Ja nie wiem, czy albo ludzi to bawi, że on po prostu jest osobą niepełnosprawną i po prostu robią jakby mu na złość. Bo jakby co, to jest oczywiście fake, żebyście no, wy nie wiedzieliście, że no to jest, naprawdę to istnieje. No to istnieje.